Jako że ten odcinek ukaże się tuż przed świętami, to chciałbym złożyć Wam serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, wszystkiego dobrego dla Was i Waszych bliskich. Niech to będzie dla Was dobry i spokojny czas. Wesołych świąt! Dzień dobry albo dobry wieczór, bo mamy późny angielski wieczór, jest niedziela, 1 grudnia. Ja jestem w Portsmouth, tak się chyba to wypowiada.
Portsmouth.
I będę się przeprawiał do Newport, na małą angielską wysepkę. Pierwszy raz płynę tym takim niewielkim promem. Były w związku z tym małe przygody, ale o tym później. Jedźcie ze mną albo płyńcie. A jaka była historia? Spędzałem weekend pod Swindon i spojrzałem sobie w piątek na nawigację, że do Newport mam nieco ponad 2 godziny dojazdu, a ładuję w temperaturze minusowej, to pomyślałem sobie, to już nie będę nigdzie jechał, tylko sobie w poniedziałek rano ruszę, temperaturka w międzyczasie mi się ustawi. Przyszła niedziela wieczór, ja spojrzałem w nawigację i dopiero wtedy zauważyłem, że Newport przecież leży na wyspie i tam się można dostać tylko promem. <laughs> A ja o promie nic nie wiem, nie mam żadnego bookingu, nic, nic, nic. No to szybka była akcja z naszym Control Tower. Oni też zdziwieni troszeczkę, bo tam okazuje się, chyba nikt nie pływał od nas z firmy jeszcze. Dyspozytorka powiedziała, że nie kojarzy. No także chyba dziewiczy rejs, albo taki bardzo rzadki w naszej firmie, nie wiem. W każdym razie tam była akcja szybka z armatorem, no i przyszedł booking na prom i o 22 czasu angielskiego będę płynął tym na wyspę. Będzie ciekawie. Będzie jakaś nowa rzecz. Ja lubię nowe rzeczy, ale na swoich warunkach. Nie lubię, jak mnie nowe rzeczy zaskakują. Także dzisiaj były trochę nerwy, ale już wszystko jest opanowane, połapane i płyniemy. I zaczynamy kolejny odcinek. Jeszcze chodziłem pytać, czy tutaj trzeba mieć jakieś bilety papierowe, czy... Powiedzieli, że nie. Wystarczy ten check-in przy wjeździe i oni mnie skierowali na rajkę. Żadnych biletów, żadnych nic. Tylko po rejestracji.
Także dobrze wiedzieć na następny raz. Tu chyba można na silniku stać. I już jesteśmy na wyspie. Dwa Newporty w Anglii. Jeden jest jakby u wejścia do Walii, a drugi jest tutaj na wyspie, gdzie jestem. I ja początkowo myślałem, że lecę do tego pierwszego. I teraz znajdź tutaj na wysepce mały parking. No, dzisiaj parking bardzo dziwny. Ale tutaj są same lokalne drogi. I tu przy jakichś działkach takich. <laughs> Rano zobaczymy. Tu jakiś Litwin stoi w dużym. O, jest cisza, spokój. Tuż przed Newport. O, tak tutaj to wygląda. To są wąskie uliczki i trochę jak na Malcie. <laughs> I korki straszne. I samochód za samochodem teraz jedzie. Temperaturka się robi. Już jest dobrze. Zaraz jadę na załadunek. 11 minut mam do załadunku, także już będę zaraz ruszał. I klimaty jak to na wyspie. Wszystko jest zagospodarowane. Budownictwo raczej stare, bo to ani to zburzyć, ani tu coś wybudować nowego. Wszyscy się do siebie przytulają. <laughs> Takie klimaty. No widać, że to Newport to jest niewielkie miasteczko. No i już powoli dojeżdżamy do załadunku. Już wyjeżdżamy z załadunku. Trochę trwało potwierdzanie, ale wszystko dobrze. Lubię ładować w takich mniejszych firmach, bo tam nie ma tych takich piętrowych procedur. Jest kilka osób, wszyscy życzliwi, uśmiechnięci. Myk, myk i wszystko załadowane. Tych takich wielkich to są zawsze procedury, wymagania, różne tam meldunki, nie meldunki. W sumie śmieszne miejsce, taka wysepka. Tu są trzy miasteczka. To jest największe, Newport. I jeszcze są dwa mniejsze. Pewnie wszyscy się tu znają. Ciekawe są te wyspiarskie klimaty.
So.
We okay?
Na Malcie jest podobnie, chociaż ta wysepka to jest dużo mniejsza od Malty, tak patrzę. I booking na promik przyszedł, także lecę, lecę. Jeszcze tylko jedna jest niepewność, czy te promiki małe mają połączenie dla chłodni. Czy tam trzeba stać na silniku, ale to się okaże na miejscu. Ładnie tutaj. Pewnie ludzie mają tutaj spokojne życie. Tak sobie wyobrażam. No dobrze. Już stoję w rajce i garść informacji, bo to jest rzadki promik. Może się komuś przyda. Więc jestem w Fishbourne i tu jest prom do Portsmouth. On płynie 45 minut. I tutaj po prostu na wjeździe jest taka budka i jak jest booking, to oni sczytują numery rejestracyjne i od razu kierują do rajki. Żadnych biletów, nic, kwitów, nic z tych rzeczy. Po prostu podjeżdża się i pani mówi, do której rajki trzeba wjechać. Elektrycznego połączenia dla chłodni nie mają, także będziemy stać na silniku. Tam jest otwarta przestrzeń, także myślę, że nie będzie problemu. Tyle o przeprawie dziwnej do Newport i z powrotem. Poczytałem trochę. Teraz żałuję, że nie ma więcej czasu, bo to miejsce, na którym jestem, nazywa się Isle of Wight, Wyspa Wight, i jest to super miejsce, taka Anglia w pigułce. Są tu piękne takie tereny klifowe, są ślady dinozaura, bo tutaj jest jedno z miejsc w Europie, gdzie znaleziono najwięcej śladów dinozaurów. Także gdzieś tu w jakiejś zatoce podczas odpływu te ślady można zobaczyć. Są takie fajne angielskie domki i są na przykład rude wiewiórki, co dla Anglików jest atrakcją, ponieważ tutaj na wyspie to już rude wiewiórki zostały wytrzebione przez takie wiewiórki czarne, które były wiewiórkami inwazyjnymi. A tu są rude na tej małej wysepce i czarnych nie ma wcale. Taka ciekawostka. I magnesik na lodówkę musi być. I już jestem z powrotem na lądzie.
Skręć w lewo.
No ale ciekawostka jest taka, że nie pozwolili mi stać na silniku, a nie mają też podłączenia dla chłodni. Także było gorąco. Dyskutowałem, zwłaszcza że tam jest otwarta przestrzeń. Powiedziałem, że mam ważny ładunek, pokazałem wszystkie dokumenty. I gościu gdzieś dzwonił chyba do kapitana. I w końcu powiedzieli mi, że niestety, ale muszę wyłączyć silnik. No ale trwało to tyle, te dyskusje, że wyłączyłem tylko na 20 minut, także wcześniej zapobiegawczo troszeczkę obniżyłem temperaturę. No i temperatura spokojnie przez te 20 minut się utrzymała w zakresie, ale kurde, no udało się, udało się, ale niesmak pozostał, jak to mówią. Portsmouth, tutaj wcześniej nie byłem. Znaczy wczoraj byłem, ale tak, żeby wcześniej to nie byłem. O, jaka ładna konstrukcja. Małe, a cieszy, takie w formie żagla. I serwisik angielski. Robię kawę i czekam na zmiłowanie, znaczy się na numerki na odprawę celną. Zobaczymy, czy się pojawią dzisiaj, czy dopiero jutro. Jadę dalej, bo za 10 minut mija 2 godziny, a tutaj można stać do 2 godzin. I lecę na kolejny serwis. <laughs> Numerków dalej nie ma. To na pocieszenie zrobiłem sobie flaczusie. No i już jestem w Ashford. J14. Dobrze, idę na odprawę celną i pierwsze co, to ściągam mikrofonik, bo ostatnio miałem takie problemy. <laughs> Pamiętacie, kto oglądał. Ochronę wezwali, koniec świata. Kierownika, za jakiegoś szpiega mnie wzięli, nie wiem. Co ja tutaj nagrywam? Dobra, mikrofonik ściągnięty i lecę. Dzień dobry z nadporannej kawy. Mamy wtorek. Niestety dalej jestem w Ashford, bo wczoraj musiałem się ewakuować z urzędu celnego, ponieważ jakiś numerek nie wchodził. A było już bardzo późno, także no czekamy dzisiaj na nowy numerek. W każdym razie stoję w Ashford w takich bardzo jesiennych klimatach. No i czekam na rozwój sytuacji. Na spokojnie.
No i co, że dieta? Musiałem wysmażyć ten bekon angielski, żeby się nie zmarnował. Ale do końca tygodnia same warzywa. Mamy 16. Dzień powoli mija. A numerku nie ma. Jest jakiś problem z cłem. No czekamy dalej. Byle to nie było 8 dni. <laughs> Jadę przepalić DPF-y. A wieczorem tutaj wrócę, bo tu jest bardzo przyjemnie. No cud się stał pewnego razu. Dostałem numerek LRN. Lecę więc po raz drugi na lotnisko. Pamiętam. O, już tutaj widać byłe lotnisko, które jest teraz urzędem celnym. Przejdziemy na parking. Mam nadzieję, że dzisiaj już wszystko w porządku będzie. Godzinę 15 mi to zajęło. Także nie jest źle. Biorąc pod uwagę, że stałem w kolejce 40 kierowców, ale zanim doszedłem do samochodu z powrotem, no już był SMS, żeby się zgłosić po odbiór dokumentów. Także szybko poszło, tylko ta kolejka jest długa. I jedziemy do Dover, do portu pół godzinki. I zobaczymy, jakie nas tam czekają niespodzianki, bo parkingowe historie są takie, że o 5 do 7 godzin przeprawa. Ale jak wszyscy wiemy, na parkingowe historie trzeba brać poprawki. No i proszę, już stoję w rajce, jest 19:33 czasu angielskiego, a ja mam o 20:45, czyli za godzinkę mam prom. Bardzo dobry czas. I w miarę szybko poszło, wbrew pozorom. Także nie słuchajcie opowieści parkingowych, bo one nie zawsze są zgodne z prawdą. Przeprawiam się na ląd, będę pomykał do Belgii, tam na Drongenie będzie nocka i jutro będziemy pomykać normalnie na rozładunek w Austrii na czwartek rano. A dzisiaj panie wpuszczają. Bardzo miło.
Jest podłączone wszystko. Dobra, podłączone. Tutaj wszystko działa. Idziemy do góry. Afrykański gospel na nocną jazdę jest super.
Następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie. Za 300
Uff. I stoję na Drongenie. Tam jacyś widzę koledzy chyba są. A jutro będziemy lecieć dalej. 1007 km. I mamy środowy poranek. Pod Gandawą jestem. Ruszyłem właśnie w drogę. Do celu 970 km do Austrii. Także większość dzisiaj trzeba będzie zrobić. No i na czwartek rano zrzutka. Kawusia zrobiona. Kupiłem taką angielską fajną kostę. Jakąś taką selekcjonowaną, nie tanią. Kawa to jest jednak przyjemność. Na kawę nie warto żałować. Szkoda, że nie można na filmie zapachu ująć. Myślę, że kiedyś ludzkość do tego dojdzie. I jest chwilę po 11 i już mamy Bundesrepublik Deutschland. A nad nią lata motylek, a przed nią bieży baranek. A nad nią lata motylek.
Stawiam wniosek przesunięcia kolegi śpiewaka do sekcji gimnastycznej. Po pierwsze, nie będzie samotny, będzie w kolektywie.
Tak.
Po drugie, nabierze więcej optymizmu życiowego.
Jeszcze więcej. Jeszcze więcej, przecież już mam dość.
Jeszcze więcej optymizmu życiowego, jasne.
Tak.
Po trzecie, co jest też ważne, przestanie śpiewać.
Jest godzina 14, dojechałem w okolice Frankfurtu, dobrze idzie, fajnie się jechało. Jaki mam plan na dzisiaj? Dojechać praktycznie do celu, na spokojnie, bez jakichś fajerwerków. Jedziemy niemieckimi autostradami dzisiaj. Ale żeby życie miało smaczek, to dzisiaj fajny obiadek. Złamane żebro, żeberka wieprzowe w sosie musztardowo-cebulowym. I jedziemy dalej. I mamy Austrię. 23. Czwartek, jest godzina wpół do ósmej, stoję na austriackim parkingu, 20 minut do celu. Także parę łyków kawy i ruszam na zrzutkę. A w ogóle to rozładowuję się w okolicach austriackiego Wels. Miasto dobrze mi znane, bo kiedyś dawno temu miałem epizod w przedstawicielstwie austriackiej firmy. To była branża kominkowa. Ta firma jest z Wels i tutaj byłem niejednokrotnie w tym miasteczku i dobrze je znam. Także miło jest zawitać po raz kolejny w te kąty.
Skręć w zjazd.
Uff, wolność. Lecę na parking i czekam na kolejne dyspozycje. Tutaj mamy stary, dobry Asfinag i tutaj będę sobie odpoczywał. O. I teraz szybki prysznic.
Jest ok. I na kolację rybka. Omega-3 musi być przynajmniej ze 2 razy w tygodniu, jak nie więcej. Dzień dobry, mamy piąteczek, jest przedpołudnie, właściwie 10:30. Zlecenie żadne nie dotarło, także wygląda na to, że weekend będzie austriacki, a pogoda w Austrii pod psem bardzo nieprzyjemna, śnieg z deszczem. Ale jakoś sobie ten czas zagospodaruję tu. No spokojnie, ze mną jak z dzieckiem. Jak każą jechać, to jadę, każą stać, to stoję. I zobaczymy, jaki będzie weekend. Mam pewien pomysł odnośnie wieczoru, ale to o tym później. Uff, mamy piątkowy wieczór i przyszło zlecenie na poniedziałek. Myślałem, że się nie doczekam. Wynoszę się stąd, chociaż kilkanaście kilometrów się przejadę, a o zleceniu później. I dzień dobry w sobotę. Jest piękne słoneczko, zrobiła się fajna pogoda, także dzisiaj coś sobie muszę wymyśleć. A przejechałem wczoraj na właściwie bliźniaczą stację po drugiej stronie, bo już musiałem się ruszyć chociaż na chwilę. Przyszło zlecenie. Zlecenie jest na poniedziałek. Ładujemy na północy Szwajcarii i to będzie króciak po południu, to zrzucimy w Niemczech. Także mały dolocik do Szwajcarii jeszcze jutro. A dzisiaj jeszcze coś sobie wymyślimy. Szwajcaria będzie już w kolejnym odcinku. I mamy sobotnie popołudnie. A ja sobie właśnie uświadomiłem, że na tym odcinku nie było żadnej wycieczki, że on jest bardzo, bardzo statyczny. I trzeba to zmienić. A że jestem nieopodal Wels, no to lecę do centrum miasta i tam na pewno będzie jakiś jarmark bożonarodzeniowy, bo Austriacy umieją w jarmarki. Także jedziemy troszeczkę zaczerpnąć świątecznych klimatów.
I w tych pięknych okolicznościach możemy się pożegnać. Trzymajcie się cieplutko. Jeszcze raz życzę wszystkim dobrych i wesołych świąt i do zobaczenia. Bajo.